Mam telefon. Cześć, z tej strony Kicek i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Nie wiem, zawsze mi się tak śmiesznie rymuje, nigdy tego, zawsze to wychodzi dziwnie. Ale okej, dzisiaj pogadamy sobie o mojej fursonie. Tak, będzie bardzo osobisty filmik. Pokażę wam, w jaki sposób powstawała moja fursona. Pokażę wam refsheety, które nigdy w życiu nie pokazały, nie ujrzały światła y, dziennego. W sumie to bardziej szkice. A dlaczego ten filmik? Bo ostatnio rozmawialiśmy sobie o tym, jak stworzyć fursonę, jak powinna ona wyglądać, co powinno być na refsheetie, czego nie powinno być na refsheetie. I stwierdziłem, że taka mm, historia tego, jak moja przygoda wyglądała z moją fursoną, będzie może trochę dla kogoś inspiracją, jak stworzyć taką fursonę, bo dużo pytań też dostałem po tym filmiku, jak, jak zacząć, gdzie zacząć rysować, co w ogóle zrobić, więc wydaje mi się, że jak po prostu zrobimy sobie taką historię, jak to u mnie wyglądało, to może trochę bardziej wam to też objaśni, w jaki sposób fursony powstają, przynajmniej w moim przypadku, i może też podejdziecie do tego troszeczkę inaczej, więc zapraszam. A wziąłem ten telefon nie po to, żeby szpanować, że mam telefon, bo to jest już stary telefon, zresztą w sumie mamy dwa, bo ten nagrywa tutaj przed nami, tylko po to, żeby <laughs> widzieć, co wam pokazuję, bo zrobiłem sobie taką małą historię, jeżeli chodzi o swoje fursony, o szkice, o jakieś pomysły, które się pojawiały, więc jest tego trochę, więc i nie przedłużając, zacznijmy może od pierwszego refsheeta refa, który jakikolwiek, który powstał na pierwszym, w sumie to nawet nie na początku, tylko po chyba dwóch, trzech miesiącach mojej obecności w fandomie. I to jest właśnie to. Refsheet, który powstał z rąk Sticky Wiki i w sumie to chyba tyle, jeżeli chodzi o tego refsheeta, jeżeli chodzi o tą, ten, ten ref. Mało co pamiętam. Pamiętam, że to było na zasadzie nie mam zielonego pojęcia, jak ref może wyglądać. Chcesz spróbować narysować kicka? Proszę bardzo, spróbuj narysować kicka. Powiedzmy, że mają być takie kolory i tak mniej więcej to wyszło, jeżeli chodzi o moją świadomość powstawania tego królika. Z niego później na dobrą sprawę chyba mało co się ostało. Żółte oczy zostały do tej pory. Yy, więc przejdźmy dalej. Kolejną taką propozycją, która gdzieś tam u mnie się pojawiła, została narysowana przez Korda i która była moim awatarem przez długi czas, to jest właśnie ten królik bez kolorów. Tu już się pojawił mniej więcej zamysł tego, jak to mogłoby wyglądać i to też na ten zamysł nie miałem kompletnie żadnego wpływu. To narysował Kord i przyjąłem, że w sumie ten królik bardzo fajnie wygląda i może na bazie tego coś tam dalej powstanie. Tak to wyglądało, więc miałem pierw refa, a potem miałem awatar, który kompletnie nie wyglądał jak ref. Lecimy dalej, jeżeli chodzi o moją przygodę z królikiem. To jest art od Howeeda numer trzy i to chyba jest, jeżeli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nic nie pomyliłem czasowo, ale tak mi się wydaje, że tak one powstawały. To jest królik, który chyba już najbardziej przypomina tą wersję ostateczną, przynajmniej z tego pierwszego refa, zaproponowanego przez Howeeda. Howeedem dość dużo rozmawialiśmy, więc on w sumie do, koń-, do końca dobry obraz miał tego, w jaki sposób mógłby mój królik wyglądać i to też jest jego propozycja. To nie było tak, że ja mu powiedziałem narysuj królika i zobaczmy, co z tego wyniknie. Po prostu dostałem coś takiego i stwierdziłem, że no to wygląda naprawdę fajnie. I kolejna propozycja, jeżeli chodzi o, o Howeeda i awatar, który chyba najbardziej mi się podoba, jeżeli chodzi o moje, o moje badge na, na refy, na, nie na refy, tylko na futerkony. W sumie to znajdę. Wypnij się! O, i jest. To jest mój pierwszy badge i mój pierwszy awatar i mój pierwszy futerkon w sumie, bo to rok dwa tysiące siedemnasty, futerkon, który był poświęcony latom osiemdziesiątym. No i tak oto powstał właśnie ten, chyba nawet wcześniej powstał właśnie ten art i ja na bazie jego stwierdziłem, że w sumie fajnie się komponuje jako Select Your Character, Kicek Press Start. Więc tak wyglądał mój pierwszy badge, z którego, którego w sumie chyba najlepiej wspominam i wygląda najciekawiej, przynajmniej tak mi się wydaje, że on to taką całość tutaj razem z całym badge'em ma. Zrobiłem go naprawdę na przypał, chyba nawet nie wiedziałem, jak ten cały, jak cała ta kompozycja badge'a będzie wyglądała. Później pojawiła się taka w sumie trochę ciekawostka, czyli moja propozycja, kiedy miałem zaburzenia świadomości i zastanawiałem się, czy może jednak ten królik to jest dobrym wyborem, a może jednak kangur, a może lis. No i tak oto powstała propozycja też przez Howeeda narysowana, czyli lis. Wygląda naprawdę nieźle, aczkolwiek jeżeli chodzi o tą historię z lisem, to ona szybko się zaczęła i szybko się skończyła, więc nie rozwijałem, powiedzmy, tego pomysłu lisa jako Kicka jako lisa. No i potem powstał mój pierwszy awatar, znaczy mój pierwszy ref, który został narysowany przez Andrusa i tutaj już było zupełnie inaczej. Ja już mniej więcej wiedziałem, co chcę, wiedziałem, jak ma wyglądać. Narzuciłem, powiedzmy, jakieś tam ramy i powiedziałem Andrusowi, że jeżeli coś uważa, że może tak wyglądać, znaczy w sumie to powiedziałem Andrusowi, że jeżeli coś jeszcze chce dorysować, to niech dorysuje, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak oto powstał mój pierwszy ref, w którym możemy zobaczyć, że Kicek pali papierosy. Nigdy w życiu nie paliłem papierosa. Po prostu kiedyś zadałem Andrusowi pytanie, czemu narysował akurat Kicka w pozie, kiedy pali papierosy, stwierdził, że najbardziej mu to pasuje. Pojawił się także z dyskorolką, chociaż też w życiu na dyskorolce nie jeździłem, ale tak zostało to narysowane. Co ciekawe, jest to mm, ref, na którego bazie na dobrą sprawę nigdy nie powstał art z całym, yy, z całym królikiem. Na zasadzie takiej, że były robione arty na yy, bazie tego, yy, tylko headshoty. Nie było to całego, nie było całego body, tak nazwijmy to, bo na dobrą sprawę możecie zauważyć, że ogon Kicka w tym arcie jest żółty od drugiej strony. Ten element bardzo szybko wypadł, jeżeli chodzi o moją przygodę. Tak samo pod chyba ob, oboma, czy tylko pod lewym okiem? Tak, pod lewym okiem są trzy kropki, które się zmniejszały. To był taki element, który ja chciałem, żeby został dodany i, i który chciałem, żeby po prostu tam był, bo fajnie wygląda. I tak oto zostało. Taki, taki kicek wisiał chyba przez dwa lata, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj jeszcze mam taką jednego refa przygotowanego, inną wersję kolorystyczną. Jak widzicie, ma takie ciemniejsze plamy na futrze.
Ale ten temat po prostu mi tutaj nie, nie, przypa- nie, nie przypadł do gustu, to była w sumie propozycja, jak to mogło, jak to umaszczenie mogłoby wyglądać. Została wersja e, tą, którą widzieliście jako pierwszą. Później, jeżeli chodzi o moją przygodę i to, co w tym momencie jest na tapecie, to jest kicek już chyba w sumie V dwa albo V trzy. Jakby tak policzyć jeszcze tego lisa tam po drodze, to już nawet V cztery. No ale dobra, tak to jest, jak ma się rozdwojenie jaźni. I kolejną przygodą jest właśnie refsheet, który chyba już jest najbardziej świadomy, tak go mogę nazwać, bo od samego początku pracowałem na nim dość ostro z Agro i pozdrawiam serdecznie Agro, która to rysowała, bo prawie miesiąc chyba żeśmy spędzili na tym, żeby to wspólnie jakoś wypracować i tak to była wspólna praca. To zależy też od artysty i to też warto chyba powiedzieć, że są artyści, do których przyjdziecie i musicie mieć już konkretny plan. Ma być to, to, tamto, siamto, owanto, co chcecie i to puszczacie i to jest rysowane. Ale są też artyści, tak jak przy, przypadku, w przypadku Agro, w której dogadałem się na tyle, że byliśmy w stanie pracować trochę wspólnie nad tym projektem i stworzyć coś, co i mi, i jej też będzie się podobać, bo to też polega na tym, żeby i ja, i ona też miała z tego fan, chociaż ona też z tego miała, e, miała kasę, bo jakby nie patrzeć, każdy ten, no, no może nie każdy, no ale niektóre z tych artów to powstały oczywiście za, za drobną opłatą, więc od razu też uprzedzam, że jeżeli chcecie korzystać z usług kogoś, kto umie rysować, a polecam, jeżeli nie umiecie, no to warto sobie jakieś tam drobne odłożyć na, na, na tą, na tą zabawę. I tak, jeżeli chodzi o Kicka, to zanim przejdziemy do tego końcowego refa, to tutaj się zastanawiałem najbardziej nad elementem całego koloru. Szary z żółtym. To było zawsze połączenie szarego z żółtego, to były moje ulubione kolory, zresztą możecie widzieć, że ten pokój jest w kolorach żółto-szarych. Tak został pomalowany i tak pomalowany miałem poprzedni pokój u rodziców. Zastanawiam się, czy może by coś trochę nie zmienić. Chciałem przede wszystkim jakimś sposobem uzyskać ten żółty, który miał zostać na włosach i na brodzie, miał być taki bardzo neonowy, jaskrawy. Miał być elementem, który się przede wszystkim dość mocno wyróżnia. Ale koniec końców powstała właśnie taka wersja, jeżeli chodzi o włosy, <laughs> tutaj możecie zobaczyć, bardzo ciemna futro, takie trochę podpalone włosy razem z brodą. Tak na dobrą sprawę chyba z tydzień mi zeszło, bo to też pofędrowało po moich znajomych z zapytaniem, co oni o tym sądzą. Wypadło to z obiegu. Jednak wersja taka kolorystyczna, e, ciemny z mocnym jaskrawym wypadł z obiegu, nie, jakoś nie, nie podeszło mi to do końca. Zauważcie też, że ogon zmienił się na szary. Kolejną wersją wróciliśmy do starych, do starych kolorów szary, ciemny, szary, jasny. Wypadły paski z uszu, zostały zmienione. Zauważcie, że w poprzednim refie paski na uszach były żółte, całe żółte. Teraz zmieniliśmy kolorystykę z Agro, stwierdziliśmy, że fajnie będzie wyglądało, jeżeli to jeden pasek będzie żółty, a drugi, on nie jest biały, to jest taki Coś pomiędzy białego. I pojawiły się paski na nogach i rękach oddzielające ciemne futro od jasnego. I to też były pomysły tak na dobrą sprawę mm, e, Agro. Ja powiedziałem, że w sumie fajnie by było, jakby te paski zostały, można by coś jeszcze z nimi zmienić. Agro dodała te paski jeszcze na mm, nogach i na łokciach, no i wyszło tak jak wyszło. Wyszło według mnie naprawdę świetnie. Kolejnym takim elementem, który, <laughs> o dziwo, ja nawet o tym, o nim zapominam i czasami jest tak, że ktoś mi coś narysuje i ktoś inny zwróci mi uwagę na to, że tam brakuje jednego elementu. I tym elementem przede wszystkim, o którym dość mocno zapominam, to jest y, biżuteria tutaj. Nie wiem, czy to mogę nazwać biżuteria. To przekłucie pojawiło się, bo w sumie ja kiedyś też zastanawiałem sobie, czy jakąś część ciała na twarzy sobie nie przekuć. Nie chodziło mi o uszy, chodziło mi przede wszystkim o ten element, ale jakoś tak trochę boję się bólu i stwierdziłem, że nie, bo nie. Kolejnym takim elementem, który jest w sumie dość bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi o mojego królika, to już w sumie nie mogę go nazywać królikiem, bo on jest trochę królikołakiem. Zauważcie, że pysk jest wydłużony, więc trochę bardziej już przypomina psa, wilka, wilkołaka niż królika. No króliki mają te pyszczki płaskie prawie, co nie? Więc no tutaj nie, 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 nie wygląda to jak typowy królik, bardziej jak królikołak. I ten królikołak to też właśnie te zęby, które są widoczne od dołu przede wszystkim. To był element, który został dodany przez Agro. Rozmawialiśmy kiedyś i stwierdziłem, że chciałbym, żeby moja Fursona nie była jak jeden z milionów królików w fandomie, które są małe, słodkie i urocze, tylko ma być taki trochę zadziorny, taki bardziej agresywny. I Agro wpadła na pomysł, że jednej postaci wcześniej narysowała po prostu zekły od, do, od, chyba od góry wystające i stwierdziła, że zrobi taki sam patent u mnie, tylko od dołu. No i wyszło według mnie świetnie. I to zostało. Jeśli chodzi o jeszcze jakieś ciekawe rozwiązania, jeżeli chodzi o tego, o tą fursonę, to zastanawialiśmy się nad jednym elementem, nad okularami. Czy te okulary mają być, czy ich ma nie być? W końcu okulary wypadły z obiegu. Na dobrą sprawę jest to element, który mogę sobie zarysować w każdym momencie, więc na refie po prostu tego, tych okularów nie ma, ale na jakimś arcie mogę poprosić, żeby ktoś okulary narysował. Żaden problem przecież, tak? I okej, i tu się kończy moja przygoda, jeżeli chodzi o powstawanie Kicka. Mam nadzieję, że ten ref jeszcze długo, długo będzie ze mną. <laughs> Raczej nie mam zamiaru na razie nic w nim zmieniać. I tak wyglądała też moja przygoda z powstawaniem yy, królika. On na dobrą sprawę powstawał na przełomie trzech czterech lat. No może trzech, czterech to już troszeczkę za dużo. Na pewno trzech lat na, na przełomie tego wszystkiego to się przezmieniało, ewoluowało. I pamiętajcie, że to nie jest tak, że jak narysujecie raz tego refsheeta, to ta fursona ma tak wyglądać. Pamiętajcie, że jakieś elementy możecie w trakcie swojej przygody z fandomem futrzaków zmieniać, jakieś elementy możecie dodawać, coś wam się zmieniło może w waszym po prostu, w waszej budowie realnej i chcecie na przykład to też zmienić na swojej fursonie. To wszystko też zależy, tak jak mówiłem już nieraz, od waszego podejścia, tak na dobrą sprawę do tego, czym jest dla was fursona i kim jest dla was fursona. Nie musicie się przywiązywać do jednego typowego refa, no i też pamiętajcie, że możecie sobie narysować dwadzieścia różnych postaci. Ja wolę mieć jedną. Jedna to mniej problemów. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że z tego filmiku coś się dowiedzieliście, a jeżeli nie, no to sorry, bo dzisiaj trochę chaotycznie. E, po prostu wziąłem, co sobie wziąłem i, i stanąłem przed kamerą i nagrałem. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach na tym kanale, także na streamach. Pamiętajcie, jeszcze jest Facebook i Twitter, jakbyście chcieli wiedzieć, co tam u mnie słychać. No i co? Do zobaczyska, pa!